Od wieków wampiry toczą wojnę z wilkołakami, znanymi również jako likantropy. Kiedy wampiry w końcu likwidują przywódcę likantropów, Lucjana, ocalali likantropi rozpraszają się po całym świecie. Nie pozostało ich wielu, więc wampiry uważają, że mają przewagę i wkrótce mogą wygrać wojnę. Jednak starsze likantropy ewoluowały z czasem i teraz są w stanie zmieniać się według własnego uznania, stając się coraz potężniejsze. W teraźniejszości dwóch wampirów tropi dwóch likantropów na stacji metra. Selin i Rigel są zabójcami, co oznacza, że są wampirami specjalnie wyszkolonymi do likwidowania wilkołaków. Likantropy Reyes i Trix śledzą ludzkiego chirurga o imieniu Michael, który zauważa Selin, zanim wsiada do pociągu. Kiedy Reyes ma już dogonić Michaela, nagle zamiera, ponieważ wyczuwa w pobliżu wampiry. Krzyczy, aby ostrzec Trixa, a obaj likantropy natychmiast otwierają ogień. Rigel biegnie, aby schować się za kolumną, ale kiedy próbuje oddać strzał, zostaje postrzelony w ramię. Selin z przerażeniem obserwuje, jak kula świeci w nim, paląc jego ciało od środka. Podczas gdy większość cywilów ucieka ze stacji, Selin również dołącza do strzelaniny. Obie strony strzelają, nie zwracając uwagi na otoczenie, a Trix przypadkowo rani kobietę. Kiedy wampir Nathaniel wchodzi na stację, aby dołączyć do walki, Michael biegnie pomóc rannej kobiecie, a Trix wykorzystuje okazję, aby go złapać, ale Selin go zastrzeliła. Trix postanawia uciec, biegnąc tunelem, więc Selin wyskakuje przez okno pociągu, aby go ścigać. Srebrna kula trafia go w ramię i musi ją wyjąć, zanim będzie mógł dalej biec. W tym samym czasie Ray skończą się kule i próbuje uciec, ale Nathaniel powala go przez drzwi pociągu. Reyes odpycha go, po czym zmienia się w wilka, co pozwala mu zlikwidować Nathaniela w ciągu kilku sekund. Selin podąża śladami krwi w głąb tunelu, a Trix próbuje zaskoczyć ją od tyłu, ale ona reaguje szybko i oddaje strzał. Tym razem udaje jej się strzelić do niego tyle razy, że w końcu go likwiduje. Kiedy Selin sprawdza broń Trixa, zauważa, że wszystkie kule świecą. W tym momencie za nią pojawia się Reyes, więc rzuca w niego kilkoma dyskami z ostrzami, zanim ucieka. Wchodzi do innego tunelu i jest zaskoczona, słysząc warczenie, po którym następują okrzyki radości. Okazuje się, że ukryta jest tu kryjówka likantropów. Zanim Selin zdąży to zbadać, dogania ją Reyes, więc musi odejść. W kryjówce ludzie wiwatują na cześć pary likantropów, walczących w postaci wilków. Nagle wpada Lucjan i strzela w powietrze, aby przerwać walkę. Likantropy powracają do ludzkiej postaci, a Lucjan karci ich za zachowanie przypominające wściekłe psy. W rezydencji wampirów Selin pokazuje świecące kule mistrzowi broni Kanowi. Dochodzi on do wniosku, że kule są nasycone promieniowaniem ultrafioletowym, co oznacza, że likantropy znalazły sposób na wykorzystanie światła słonecznego jako broni. Selin mówi przywódcy wampirów Cravenowi, że widziała kryjówkę likantropów, ale Craven nie wierzy, że pozostało wystarczająco dużo likantropów, aby stworzyć kryjówkę. Następnie Selin odwiedza grobowiec, w którym obecnie hibernuje starszy wampir o imieniu Wiktor.
Erika przychodzi, aby powiedzieć jej, żeby przestała marnować czas i przygotowała się do imprezy. Zamiast tego Selin sprawdza kamery bezpieczeństwa na stacji i w końcu zauważa, że likantropy śledziły człowieka. Kiedy mówi o tym Cravenowi, ten nie traktuje jej poważnie. W kryjówce likantropów naukowiec Singe pobiera próbkę krwi od ludzkiego więźnia i miesza ją z krwią likantropów, ale wyniki są negatywne. W tym momencie Reyes wraca z ciałem Trixa. Niestety Singe wyjaśnia, że srebrne kule przebiły jego organy, więc Trix nie może go uleczyć. Lucian jest zły, słysząc, że stracili Michaela i ogłasza, że sam będzie musiał wykonać zadanie. W szpitalu, w którym pracuje Michael, dwóch policjantów pyta o niego, ponieważ uważają, że był zamieszany w strzelaninę. Tymczasem Selin włamuje się do mieszkania Michaela i szuka wskazówek. Kiedy Michael przybywa, Selin chwyta go za szyję i pyta, dlaczego go szukają. Nagle grupa likantropów wyrywa się z sufitu, więc Selin otwiera ogień, a Michael wykorzystuje okazję, aby uciec. Selin próbuje go ścigać, ale on zamyka windę przed jej twarzą. Kiedy likantropy rzucają się na nią, Selin strzela do nich i zadaje im pewne obrażenia, ale to nie wystarcza, aby je powstrzymać. Następnie strzela wokół siebie, aby rozbić płytki i spaść na kolejne piętro. W holu otwiera się winda i Michael znajduje Luciana. W tym momencie pojawia się Selin i otwiera ogień, więc po kilku trafieniach Lucian rzuca się na Michaela i gryzie go w szyję, aby pobrać jak najwięcej krwi. Selin chwyta Michaela i odciąga go, ale Lucian ma już potrzebną próbkę. Po umieszczeniu krwi Michaela w fiolce Lucian koncentruje się, aby wyrzucić kulę z ciała. Selin zabiera Michaela do swojego samochodu i objeżdża, ale Lucian nagle wskakuje na dach pojazdu. Zaczyna dźgać dach dużym nożem i rani Selin w ramię. Ona zatrzymuje samochód, żeby go zrzucić, a potem rusza, żeby go przejechać. Lucian skacze, żeby się uratować i pozwala im objechać. Chwilę później Michael próbuje zwrócić uwagę, że Selin straciła dużo krwi i powinna zatrzymać samochód, ale ona tylko celuje w niego z broni. Tak jak przewidział, ona traci przytomność, a samochód wpada w poślizg. Samochód przewraca się na drodze i wpada do rzeki. Michael używa broni Selin, aby wybić okno i wyciąga jej ciało na powierzchnię. Po reanimacji używa swojej kurtki, aby opatrzyć jej rany. W kryjówce likantropów Lucian daje Singe próbkę krwi. Po szybkim teście potwierdzają, że Michael jest osobą, której szukali. W końcu Michael zasypia i ma dziwny sen o starożytnej tragedii w rezydencji wampirów. Kiedy się budzi, znajduje się w rezydencji wraz z Selin, która zostaje wezwana do biura Cravena. Jest wściekły, ponieważ nie wykonała rozkazów i przyprowadziła człowieka do domu. Podczas kłótni Erika sprawdza, co u Michaela i zauważa ślad ugryzienia, co powoduje, że rzuca się na sufit i syczy. Michael jest przerażony i ucieka, wyskakując przez okno. Bolesne lądowanie powoduje, że znów ma tę wizję. Słysząc nadchodzące psy stróżujące, Michael przeskakuje przez bramę, aby uciec. Kiedy Craven dowiaduje się, że więzień zniknął, uderza Selin. Następnie Selin radzi sobie ze swoją frustracją, ćwicząc na strzelnicy.
Khan przynosi jej nową broń, ona jest pod wrażeniem powstałych otworów po kulach, z których wycieka płynny azotan srebra. Jeśli likantrop zostanie trafiony tą nową kulą, srebro dostanie się do jego krwiobiegu, więc nie będzie w stanie go wydalić. Selin nie może przestać myśleć o potężnym likantropie, którego widziała wcześniej, i zastanawia się, czy historia Kravena o zlikwidowaniu Lucjana jest naprawdę prawdziwa. Tymczasem Kraven potajemnie spotyka się z Lucjanem i przypomina mu o ich umowie. Miał się nie wychylać i nie pozwalać swoim wilkom walczyć z wampirami publicznie. Lucjan chwyta go za szyję i przypomina mu, że kiedyś prawie go zlikwidował, więc Kraven byłby nikim bez niego. W posiadłości Selin włamuje się do biblioteki i czyta o historii wojny między wampirami a likantropami. Kraven był jedynym ocalałym członkiem grupy wampirów, która zaatakowała fortecę Lucjana. Jako dowód zwycięstwa Kraven przyniósł kawałek skóry Lucjana. Znak na tej skórze pasuje do naszyjnika, który widziała wcześniej na potężnym likantropie. Wychodząc, Selin spotyka Erikę, która mówi jej, że Michael został ugryziony przez wilka. W szpitalu Michael opowiada współpracownikowi o obrażeniach i wizjach. Jego przyjaciel obiecuje pomóc i opuszcza pokój, ale wraca z policją. Michael widzi ich, ucieka, wybijając okno. Desperacko poszukująca odpowiedzi Selin wraca do grobowca i odsyła strażnika pod głupim pretekstem. Następnie otwiera grobowiec i wlewa swoją krew do trumny Wiktora, mając nadzieję, że obudzi go przed czasem. Jej krew wyjaśnia, że potrzebuje jego wskazówek i dzieli się szczegółami tego, co się wydarzyło. Zanim otrzymuje odpowiedź, strażnik wraca, więc zamyka grobowiec i chowa się. W tym momencie Michael pojawia się przed posiadłością i pyta o Selin. Ona pędzi na spotkanie z nim, ignorując groźby Kravena. Kiedy Selin i Michael odjeżdżają samochodem, Erika mówi Kravenowi, że Michael jest likantropem. W tym momencie Wiktor budzi się i karci Kravena za to, że nie kierował dobrze sabatem podczas jego nieobecności. Chce, aby obudzić również innego śpiącego starszego, ale Kraven wyjaśnia, że Wiktor został obudzony przed terminem. Muszą poczekać na przybycie rady jutro, aby zakończyć rytuał. Podczas jazdy samochodem Selin opowiada Michaelowi o starożytnej wojnie. Zazwyczaj ludzie umierają w ciągu godziny po ugryzieniu przez wampira lub likantropa, ponieważ wirusy, które przenoszą, są śmiertelne. Wszystkie wizje, które widział Michael, to wspomnienia przekazane mu poprzez ugryzienie. Duet dociera do opuszczonego budynku, którego wampiry używają do przesłuchań, a Selin dzieli się z Michaelem sklonowaną krwią. Okazuje się, że wampiry są właścicielami firmy, która ją produkuje. Następnie Selin mówi mu, że poluje na likantropów, aby się zemścić, ponieważ kiedy była dzieckiem, musiała słuchać, jak cała jej rodzina została wymordowana przez wilki. To Wiktor ją uratował i zmienił w wampira. Mówi, że to wilkołaki rozpoczęły wojnę, ale nie zna szczegółów. W zamian Michael wyjaśnia, że stracił narzeczoną w wypadku samochodowym. Kiedy Selin ma już odejść, Michael próbuje pójść z nią. Całują się, a Selin wykorzystuje tę okazję, aby przykuć go kajdankami do krzesła.
Zwraca uwagę, że jutro będzie pełnia księżyca i prawdopodobnie zmieni się on w pożerającego ludzkie mięso potwora, więc zostawia mu broń z jedną srebrną kulą. Nie zlikwiduje go ona, ale przynajmniej opóźni przemianę. W posiadłości Selin uderza Cravena i idzie do Wiktora, który jest zły, ponieważ został obudzony zbyt wcześnie. Selin wyjaśnia, że Sabat jest w niebezpieczeństwie, ale Wiktor uważa, że to tylko głupie teorie i że została skażona przez likantropy. Rada osądzi Selin za złamanie zasad i do czasu ich przybycia zostanie ona zamknięta w posiadłości. Następnie Craven ogłasza, że Rada zostanie odebrana przez jego zespół, a nie przez zespół Kana, co budzi podejrzenia. Na stacji przyjeżdża pociąg z Radą i starszą Amelią, a ludzie Cravena wymieniają sygnał z strażnikami. Grupa likantropów nagle ląduje na dachu pociągu i atakuje Radę, podczas gdy ludzie Cravena patrzą bez ruchu. Wkrótce wszystkie wampiry w pociągu zostają wymordowane. W posiadłości Erika odcina zasilanie i włącza się alarm. Następnie uwalnia Selin i daje jej nawet broń. Kiedy Selin odjeżdża, Erika informuje Cravena, że uciekła, mając nadzieję, że wpędzi ją w kłopoty. Khan martwi się opóźnieniem Rady i wysyła swoich ludzi, aby to zbadali. Na stacji kolejowej Reyes pobiera krew Amelii. W mieście Michael marnuje srebrną kulę, strzelając do łańcucha, ale to nie działa. Zaczyna tracić rozum, ponieważ wizje wciąż go przytłaczają. Wkrótce Selin wraca do budynku, ale odkrywa, że śledzili ją likantropy. Pędzi, aby zdjąć kajdanki Michaelowi, a kiedy słyszy, że wróg się zbliża, otwiera ogień przez drzwi, aby szybko ich pokonać. Następnie strzela w okno i każe Michaelowi wyskoczyć, podczas gdy ona nadal walczy z likantropami. Michael jest zszokowany, że wylądował idealnie na nogach jak zwierzę, ale niestety w tym momencie policjanci znajdują go i zabierają. Selin widzi odjeżdżający samochód, po czym sprawdza ciała likantropów, czy nie ma wśród nich ocalałych. W radiowozie Michael widzi księżyc w pełni i zaczyna się przemieniać w bardzo makabryczny sposób. Policjanci szybko zatrzymują się i podają mu zastrzyk, który zapobiega przemianie. W posiadłości Wiktor całkowicie wyzdrowiał i słyszy, jak Craven mówi o Selin wierzącej w jakąś dziwną konspirację. Przerywa im przybycie Selin z Singem, a ona rani go, aby zmusić go do mówienia. Singe opowiada historię Aleksandra Corvinusa, wodza wojskowego z piątego wieku, który przeżył plagę, która spustoszyła jego wioskę. Jego ciało spowodowało mutację wirusa i przekształciło Aleksandra w pierwszego nieśmiertelnego. Ostatecznie miał troje dzieci, z których jedno zostało ugryzione przez wilka i stało się pierwszym likantropem, drugie zostało ugryzione przez nietoperza i stało się pierwszym wampirem. Trzecie żyło jako normalny człowiek. Michael jest potomkiem trzeciego syna, więc jego krew może być kluczem do połączenia krwi likantropów i wampirów. Stworzyłoby to hybrydę silniejszą od obu ras. Plan zakłada, że Lucjan połączy swoją krew z krwią Michaela i Amelii, aby uzyskać tę nową moc. Kiedy Wiktor mówi, że Lucjan nie żyje, Singe potwierdza, że Craven kłamał. Wiedząc, że ma kłopoty, Craven ucieka swoim samochodem.
Na stacji kolejowej wampiry odkrywają masakrę i dzwonią do posiadłości, aby złożyć raport. Khan informuje Wiktora, że Amelia została całkowicie wyssana, a wściekły Wiktor likwiduje Singe'a. Przeprasza Selin za to, że w nią wątpił i nakazuje jej wyeliminować Michaela. W legowisku likantropów Lucjan pobiera próbkę krwi od Michaela, który zauważa naszyjnik likantropa. Wizje stają się wyraźniejsze i Michael obserwuje, jak w przeszłości Lucjan został skuty łańcuchami i zmuszony do patrzenia, jak jego wampirzyca kochanka zostaje stracona w świetle słonecznym. Kiedy Wiktor wszedł do pokoju, aby zabrać naszyjnik wampira, wyszła pełnia księżyca i Lucjan zdołał się przemienić. Zerwał łańcuchy, zabrał naszyjnik, uciekł. Kiedy Michael wraca do siebie, opowiada Lucjanowi o tym, co widział. Lucjan wyjaśnia, że likantropy były kiedyś niewolnikami wampirów, zmuszonymi do strzeżenia ich grobowców w ciągu dnia. Zakochał się w córce Wiktora, ale Wiktor nie aprobował ich związku. Jego pierwotnym planem było zlikwidowanie ich obojga, ale Lucjan uciekł. Wściekły Wiktor rozpoczął wojnę przeciwko likantropom, aby się zemścić. W tym momencie pojawia się Kraven ze swoimi ludźmi i narzeka, że Lucjan złamał umowę, jednak Lucjan zapewnia go, że plan zawarcia traktatu pokojowego przebiega pomyślnie. W tym momencie Selin wkracza do legowiska wraz z zespołem wampirów i rzucają granatem, aby pokonać strażników likantropów. Kraven zaczyna obawiać się o swoje życie, więc strzela do Lucjana kulą z azotanem i odchodzi. Podczas gdy zespół Selin likwiduje likantropy, aby przedostać się przez legowisko, Rejs w końcu wraca i znajduje Lucjana umierającego na podłodze. Widzi również ludzi Kravena próbujących uciec i natychmiast rusza za nimi. Wrzuca przywódcę grupy do wody, a wampir odpowiada atakiem biczami. Rejs przemienia się w wilka, aby przetrwać ciosy, aż zbliży się na tyle, by zlikwidować. Podczas gdy walka trwa w sąsiednim pomieszczeniu, Lucjan budzi się i bezskutecznie próbuje usunąć azotan z krwi. Selin słyszy hałas i opuszcza swoją drużynę, aby to sprawdzić. Nagle zostaje ścigana przez dwa wilkołaki jednocześnie, więc biegnie do innego tunelu i przeskakuje nad wilkiem, strzelając do niego. Następnie przeładowuje broń w samą porę, aby zlikwidować również drugiego wilkołaka. Khan i jego ludzie również likwidują wilkołaka, który próbuje ich zaskoczyć, ale po drugiej stronie pojawia się kolejny i likwiduje ich wszystkich. W międzyczasie Kraven znajduje drabinę i próbuje opuścić legowisko, jednak widząc przybywającego Wiktora, zmuszony jest zawrócić. Starszy wampir szybko odnajduje Rejza i likwiduje go mieczem za to, co ten zrobił jego ludziom. Kiedy likantrop zamierza zaatakować Michaela, Selin szybko strzela do bestii. Następnie uwalnia Michaela i całują się, co widzi Lucjan. Para próbuje wymknąć się, unikając walki, ale Kraven blokuje im drogę. Kraven strzela do Michaela kulami z azotynem i ujawnia, że to Wiktor zlikwidował rodzinę Selin, a nie likantropy. Okazuje się, że Wiktor nienawidził żywić się zwierzętami hodowlanymi, tak jak robili to inne wampiry, więc od czasu do czasu potajemnie polował na ludzi. Oszczędził Selin tylko dlatego, że przypominała mu jego córkę. Kiedy Kraven zamierza zastrzelić Selin, przeszkadza mu Lucjan, dźgając go w nogę.
Lucjan mówi Selin, żeby ugryzła Michaela, aby go uratować i przekształcić w ostateczną hybrydę. Kiedy Selin gryzie Michaela w szyję, Craven strzela kilka razy do Lucjana, aby go zlikwidować, i ucieka. W tym momencie do pokoju wchodzi Wiktor, odpycha Selin i rzuca Michaelem o ścianę. Kiedy Selin konfrontuje go z historią Cravena, Wiktor potwierdza, że jest ona prawdziwa i odbiera Lucjanowi naszyjnik. Wyjaśnia, że kochał swoją córkę, ale musiał ją zlikwidować, ponieważ była w ciąży z dzieckiem Lucjana. Tymczasem połączenie trzech rodzajów krwi powoduje u Michaela zupełnie nowy rodzaj przemiany. Jest tak potężny, że może walczyć z Wiktorem. Wymieniają wiele ciosów, ale niestety Wiktor ma większe doświadczenie i kontrolę nad swoimi mocami, więc powala Michaela. Trzy wampiry przybywają, aby pomóc swojemu panu i zaczynają strzelać do Michaela, więc Selin biegnie, aby je wszystkie unieszkodliwić, a Wiktor odpowiada, uderzając ją. Następnie Wiktor i Michael ponownie ścierają się, a starszy z nich udaje się obezwładnić bestię. W tym momencie Selin widzi miecz Wiktora na ziemi i używa go, aby przeciąć mu głowę na pół. Przerażeni tą mocą, ocalali likantropi uciekają w cień. Po tym, jak Michael ponownie przybiera ludzką postać, Selin podnosi naszyjnik i para odchodzi razem. W posiadłości krew Singe'a kapie do drugiej trumny i budzi drugiego śpiącego wampira. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.